W dzisiejszym materiale będzie o cłach, ponieważ ostatnio, dwudziestego dziewiątego sierpnia, sąd apelacyjny uznał, czy też orzekł, że większość ceł prezydenta Donalda Trumpa jest nielegalna, uznając, że przekroczył on swoje uprawnienia. Zresztą to nie pierwszy raz, kiedy Donald Trump musi się borykać z takimi właśnie decyzjami sądu. Jak wiadomo, przez wiele lat walczy z sądami, a jeżeli chodzi o ostatnie miesiące, kiedy to oczywiście podpisywał różnego rodzaju rozporządzenia wykonawcze, również musi się borykać z sądami, ponieważ od jego rozporządzeń wykonawczych ludzie się odwołują i, i pozywają administrację Trumpa do sądu. Jednak sędziowie pozwolili, aby podatki importowe pozostały w mocy, kierując jednocześnie sprawę z powrotem do sądu niższej instancji. W piątkowym, w, w orzeczeniu z dwudziestego dziewiątego sierpnia, czyli w orzeczeniu piątkowym, sąd apelacyjny siedem do czterech, taka była, taka była decyzja, orzeczenie siedem do czterech głosów. Jest to sąd apelacyjny dla okręgu federalnego i uznał ten sąd, że ogłoszone w kwietniu przez Donalda Trumpa cła wzajemne są w większości nielegalne. Sąd apelacyjny podtrzymał orzeczenie Sądu Handlu Międzynarodowego z początku roku, stwierdzając, że prezydent niewłaściwie skorzystał ze swoich uprawnień nadzwyczajnych, aby nałożyć cła. Większość sędziów sądu apelacyjnego uznała, że prezydent przekroczył swoje kompetencje wynikające z ustawy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku o międzynarodowych nadzwyczajnych uprawnieniach gospodarczych. Ta ustawa przyznaje prezydentowi istotne uprawnienia do podejmowania szeregu działań w odpowiedzi na ogłoszony stan nadzwyczajny, ale żadne z tych działań nie obejmuje wprost możliwości nakładania ceł, podatków czy podobnych danin, ani prawa do opodatkowania, jak stwierdził sąd. Sąd również dodał, że wydaje się mało prawdopodobne, aby Kongres, uchwalając ustawę o międzynarodowych nadzwyczajnych uprawnieniach gospodarczych, zamierzał odejść od dotychczasowej praktyki i przyznać prezydentowi nieograniczone uprawnienia do nakładania ceł.
Ustawa nie wspomina o cłach ani nie zawiera zabezpieczeń proceduralnych jasno ograniczających władzę prezydenta w tym zakresie. Orzeczenie z piątku wejdzie w życie dopiero czternastego października. Tak więc to pozostawia administracji Trumpa możliwość odwołania się do Sądu Najwyższego. To oczywiście uczyni. O tym za chwilę powiem. Prezydent odniósł się do wiadomości na platformie Truth Social tego samego dnia, pisząc, że zniesienie ceł dosłownie zniszczyłoby Stany Zjednoczone Ameryki. Oto co dokładnie na platformie społecznościowej Truth Social napisał na ten temat Donald Trump. Otóż napisał: wszystkie cła nadal obowiązują. Dziś wysoce stronniczy sąd apelacyjny niesłusznie stwierdził, że nasze cła powinny zostać zniesione. Ale oni wiedzą, że Stany Zjednoczone ostatecznie zwyciężą. Gdyby te cła kiedykolwiek zniknęły, byłaby to całkowita katastrofa dla naszego kraju. Uczyniłoby to nas finansowo słabymi, a my musimy być silni. U S A nie będą już tolerować ogromnych deficytów handlowych oraz niesprawiedliwych ceł i barier pozataryfowych nakładanych przez inne kraje, przyjaciół czy wrogów, które podkopują naszych producentów, rolników i wszystkich innych. Jeśli ta decyzja miałaby się utrzymać, dosłownie zniszczyłaby Stany Zjednoczone Ameryki. Na początku tego weekendu z okazji Dnia Pracy powinniśmy wszyscy pamiętać, że cła to najlepsze narzędzie, by pomagać naszym pracownikom i wspierać firmy produkujące wspaniałe produkty Made in America. Przez wiele lat cła były używane przeciwko nam przez nieodpowiedzialnych i nierozsądnych polityków. Teraz z pomocą Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych będziemy je wykorzystywać na korzyść naszego kraju i sprawimy, że Ameryka znów stanie się bogata, silna i potężna. Dziękuję za uwagę w tej sprawie. Natomiast Donald Trump podzielił się jeszcze jednym postem. Tym razem był to post, który był oryginalnie zrobiony przez Marka Levina. I tutaj Mark Levin interpretuje tą całą sytuację. Interpretuje decyzję sądu, który wydał właśnie taką opinię. Większość sędziów sądu apelacyjnego, którzy orzekli przeciwko większości ceł prezydenta, myli się. Niezależnie od tego, czy ktoś popiera cła, czy nie, ustawa, o którą toczy się spór, faktycznie przyznaje prezydentowi szerokie uprawnienia do ogłoszenia stanu nadzwyczajnego. Co więcej, konstytucja w artykule drugim daje prezydentowi szerokie kompetencje w zakresie prowadzenia polityki zagranicznej.
Prawnicy prezydenta doskonale zdają sobie z tego sprawę, dlatego też sporne rozporządzenia wykonawcze opierają się częściowo na poważnych przesłankach polityki zagranicznej, na przykład dotyczących Meksyku, Kanady i Chin, które zdaniem prezydenta nie robią wystarczająco dużo, aby powstrzymywać napływ śmiercionośnych narkotyków do naszego kraju. Połączenie szerokich uprawnień ustawowych z kompetencjami wynikającymi z artykułu drugiego przeważa nad argumentami przedstawionymi przez większość sędziów. Ponadto sędziowie nie powinni być ostatecznymi decydentami w tego rodzaju sprawach, ponieważ wykonują władzę, która nigdy nie została im przekazana i nie powinni zastępować własnymi preferencjami politycznymi decyzji prezydenta. Tutaj rolą kontroli jest Kongres. Jeśli uzna to za stosowne, może zmienić prawo albo uchwalić nowe, ograniczające uprawnienia prezydenta w tej dziedzinie. Trzeba jednak pamiętać, że Kongres także nie ma nieograniczonej władzy i może napotkać problemy związane z podziałem władz, biorąc pod uwagę artykuł drugi i konstytucyjne uprawnienia prezydenta w polityce zagranicznej. Sprawą zajmie się ostatecznie Sąd Najwyższy. W przeszłości sędziowie Thomas, Gorsuch i Kavanaugh podkreślali szerokie upra- uprawnienia prezydenta w podobnych okolicznościach. Spodziewam się, że sędzia Alito również poprze to stanowisko. I właśnie w taki sposób podsumował tę sprawę Mark Levin. Także mówi, że po prostu sędziowie w niesłuszny sposób tutaj postąpili. Zresztą kilka miesięcy temu nawet już była taka sprawa, gdzie sędziowie zgodzili się, że absolutnie sędziowie federalni, blokując róż-, różnego rodzaju rozporządzenia wykonawcze, nie, nie, nie postępują w sposób prawidłowy. Tak więc ja naprawdę dziwię się, że cały czas jeszcze te wszystkie sprawy sądowe trwają i że sędziowie federalni cały czas to robią. No ale to jest właśnie ta walka. Większość z tych sędziów to są właśnie sędziowie, którzy są aktywistami i tak naprawdę może nawet nie potrafią konstytu-, konstytucji w dobry sposób interpretować. Tak więc taka jest sprawa ceł. Oczywiście czekamy na odwołanie administracji Donalda Trumpa.